No i co, Kramer Wykopki z tej strony. Drugi dzień wykopek, no bo wczoraj nie zdołałem nakręcić dla Was pełnego materiału, wiecie, no wykopki nocne to jest ciężka sprawa, jest tego dużo, no ale tak jakość jest nie taka, więc no trzeba poczekać na jakieś konkretne fanty. Zapraszam Was, coś skleję i mam nadzieję, że będę w stanie dla Was coś nagrać. Pamiętajcie ocenić, zasubskrybować i tyle. Do zobaczenia.
Za 600
Drugi dołeczek, czy trzeci i malutka kopiejeczka. No i tym razem znowu kopiejka. Malutka. W kiepskim stanie. No ale dobrze, że chociaż monetki wyskakują. Cały czas człowiek się uczy tego nowego sprzętu. No, Adi. 2 grosze między wojnie. Niezły, niezły stan. To, co tygryski lubią najbardziej, tak? O. Patynka, 27 albo 23 rok. Hehe. Także zaczyna się coś dziać. Zaczyna się coś dziać. No. Na razie. No i co powiedziałem? Powiedziałem, że bez stópki nie wracam. <laughs> Już któryś raz z kolei. Kawałeczek, bo kawałeczek, ale jest. Nie no, trzeba to wziąć sobie na koszulkę i będzie dobrze, i będzie dobrze. A tym razem wyskoczyło jakiś taki, jak mały odważniczek. W pierwszym momencie myślałem, że to taka mała pieczęć, nie mam pojęcia, ale wygląda jak taki mały odważnik, ale chyba za lekki. Nie wiem, co to może być. No i co mamy? Dużą ołowianą plombę. Po rosyjsku napisane. No na tych polach to jest od groma tych plomb. Sygnał jak dzwon. No i co na fajrant? Znowu następna kopiejeczka. O, proszę bardzo. Plompi, kopiejek na tym polu dostatek. Także tak, żeby się pobawić, to fajny wypadzik, potuptane w tygodniu. No a teraz moje ulubione guziki z łóżkiem. Płaski raczej. Chociaż zobaczymy.
Zobaczymy, co to wyjdzie po oczyszczeniu. Super, super. Uwielbiam guziki. No a teraz chyba pokrętło od lampy naftowej wpadło. Chociaż nie jestem pewny, ale całkiem możliwe. Całkiem możliwe, bo tutaj o, tak to wygląda. No to co? Lecimy, lecimy, nie śpimy. No i co? I znowu ta plomba mała. Także znowu się zaczynają plomby.
Tu jest.
Czubkiem, czubkiem.
Jest tu.
Nie. O,
Co to jest? A, coś pięknego.
o, medalik.
Dalej.
No, a stary.
Pokaż. Aha, a czekaj. Och ty cholera jasna.
Ale patyny jeszcze zostało do chuja. Jest jakiś napis, jest data jakaś na dole, widzisz?
Mhm. Pięknie.
Ty, ale to...
No czekaj, szczoteczkę wyjmę.
Myślisz, że to... Czekaj.
Jest data na dole.
Ale ja nie wiem, czy to jest... To nie jest, że tak powiem, kościół.
O kurwa, jest napisane coś po sowiecku, ziomuś.
No, no,
Coś fajnego.
Jest. Trzeba rozszyfrować. Do oliwy pójdzie, wiesz co, to będzie wszystko widać.
no. Także pokażemy. Pokażemy. O.
Ta strona zajazd, ale tutaj jest napis normalnie, będzie do odczytania.
No. Robercik, do domu idziesz?
Ja już tak, zmarzłem trochę.
Trochę. Wczesna godzina jest. No my jeszcze polatamy troszeczkę. Trzeba. A teraz 10 kopiejeczek. Zobaczcie, jaki ładny stan. Jak się wyczyści, to będzie... O panie. O panie. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. To mi się podoba. Hehe.
No a teraz guziczek. Moje ulubione, ale to co to jest? To jest chyba Ameryka, no. Chyba Ameryka, no albo się mylę, ale chyba się nie mylę. Przed chwilą te sreberko, 10 kopiejek, 811, cara Aleksander I, próba 868, a tutaj jest taki strzał, no. No coś pięknego, coś pięknego. Jak to wyczyszczę, to... No wygląda mi na amerykański, ale może się mylę. Wiecie co, a tak mi się pić chce. A tu taka piękna mazowszanka. No coś pięknego. <laughs> Dobrze, dobrze. No teraz taka rzecz padła. Nie wiem, co to jest. Jakieś zdobione, wycinane. Coś takiego. O. No i co? Już każdy z nas po jakiejś monetce znalazł. Ja niestety 5 groszy PRL-u. Ale dobrze się zapowiada. Piotruś tam kopiejeczkę, także dobrze jest. A teraz coś takiego. SSP. Jak ktoś kojarzy, to proszę powiedzieć. Tutaj to jest jakieś, nie wiem, wieczko czy czegoś. Nie mam pojęcia. I drugie dzisiaj 2 grosze międzywojnie. Także się troszeczkę rozszaleliśmy. Jest petarda, jest zajebisty guzik. <laughs> Jest sreberko międzywojnia. Ojej. Piękny wypad. Piękny wypad. Także zapraszam dalej do oglądania. No i co? Wykopki zakończone. Godzina 23:37. Przemarzliśmy strasznie. Minus 2 stopnie, ale jakoś tak strasznie, strasznie zimno. Aczkolwiek wypad udany, udany. Po pierwsze, sreberko. 10 kopiejek. Aleksander I, bodajże 8, 11 rok, 1811. Piękny guzik. To chyba na 99% United States of America. <laughs> Także mój pierwszy taki. Nie spodziewałem się go tutaj zupełnie, no ale. Co jeszcze? Co jeszcze? Parę kopiejek. Dwa międzywojnia. Dwa razy po dwa grosze. Ojej, kamera mi się przekręciła. Także zapraszam do oglądania. Zapraszam do oglądania całych filmów. Bo na razie jakoś cienko wam to idzie, tak. Albo ja jestem nieciekawy, albo tak przewijać. Wszystkiego dobrego i obyśmy się gdzieś tam zobaczyli na polu.